Witam wszystkich bardzo serdecznie z budynku klubowego Śląska Wrocław przy ulicy Oporowskiej. Pierwszy program, pierwszy magazyn nowej ligi, która startuje już teraz na wiosnę. Piłka Plus. Ze mną są wspaniali goście, organizator Szymon Mikołajczak, Grzegorz Kunka, Alstom Power, zawodnik i Adam Karasewicz, sędzia.
Witam.
Witam.
Chciałbym wszystkich przywitać w nowym sezonie. Najpierw zadam pytanie organizatorowi tych rozgrywek. Szymon, kolejna piłkarska wiosna przed nami. Nowe rozgrywki, wspaniała frekwencja. No jak ty to robisz, że rozgrywki pod twoim kierownictwem cieszą się taką popularnością?
No już powiedzmy, że wcześniej miałem okazję pracować dla konkurencji, nabrałem doświadczenia, które teraz będę starał się wykorzystać. Myślę, że ludzie też zaufali mi, wiedzą, co nieskromnie mówiąc oferuję, że staram się być zawsze sumienny, wykonywać swoje obowiązki najlepiej jak potrafię. Myślę, że tak jak ja zaufałem drużynom przez ten czas, tak drużyny zaufały mi i dzięki temu na tym zaufaniu po prostu bazujemy. I teraz widać tego efekty 58 zespołów, no to jest rekord. Wprawdzie do tego niedawno z Adrianem Miedzińskim z Ibupromu sprawdzaliśmy, jaka był rekordowy sezon amatorskich rozgrywek we Wrocławiu i to było jeszcze za czasów pana Piotra Miereckiego, to tam było 72 zespoły. My mamy 58, ale wierzę, że niedługo właśnie Piłka Plus będzie tą największą, najmocniejszą i najlepszą ligą we Wrocławiu.
58 drużyn podzielone na 4 grupy rozgrywkowe. Wspaniała frekwencja. Ekstraklasa, wiele osób mówi, że jest najmocniejsza z tych wszystkich lig amatorskich, które rozgrywane są na terenie Wrocławia. Powiedz mi, czego spodziewasz się po tej edycji?
No, myślę, że znaczy jeżeli chodzi o mnie, to na pewno będę starał się zrobić rzeczy, które do tej pory nie były spotykane w amatorskich rozgrywkach, tak jak dzisiaj zainaugurowaliśmy program Turbo Kozak, który u nas, jak wymyślił Łukasz Podecki, będzie nosił nazwę znamienną Trickmaster, czyli będziemy wybierać w czasie sezonu tego, który no, dysponuje najlepszymi umiejętnościami technicznymi, mogę tak chyba powiedzieć, prawda? Dzisiaj mieliśmy chłopaków tutaj, którzy przetestowali się, sprawdzili. Na razie liderem po pierwszym dniu jest Grzegorz Kurka, który zebrał chyba 46 punktów.
43.
43, więc zobaczymy, jak pójdzie innym. Na koniec ten, który uzbiera najwięcej, dostanie puchar, który będzie mógł się pochwalić też, będzie mógł z dumą mówić o sobie, że jestem najlepszym technikiem w lidze Piłce Plus. Drugim tutaj, jeżeli chodzi o takich ciekawostek, elementem, to będzie właśnie ten program. Będziemy co tydzień się, mam nadzieję, spotykać, będziemy rozmawiać z gośćmi zaproszonymi, zawsze zawodnikiem, jakimś sędzią, będziemy starali się mówić o tym, co wydarzyło się w minionym tygodniu. Porozmawiać i o tym, co czeka nas w tym tygodniu nadchodzącym. No i oczywiście, jeżeli chodzi o rozgrywki, no to duży nacisk położyłem na stronę. Chcę, żeby była najlepsza. Wprawdzie dzisiaj mieliśmy ją odpalać, czyli w piątek. Mamy delikatne opóźnienia ze względu na to, że jest to naprawdę kawał trudnej roboty. Ale myślę, że ta strona, jak już wszystko uda się uruchomić tak, jak sobie zaplanowałem, no to będzie podstawa tej ligi, bo tam będzie można sprawdzić wszystko, naprawdę. Wszystkie statystyki dotyczące rozgrywek, wszystko to, co kiedyś liczyłem na papierze, to teraz wszystko ta strona będzie sama dla nas liczyć. Dzięki temu będziemy na bieżąco wiedzieć, kto w czym jest najlepszy. A jeżeli chodzi o drużyny, no to na pewno będą niesamowite emocje. Ekstra klasa, jak powiedziałeś, to no tak mocna to chyba w żadnej amatorskiej lidze nie jest. No, poziom będzie niesamowity. Dojdzie do tego, że uznane marki na amatorskich boiskach w Wrocławiu mogą bić się w tym sezonie o utrzymanie. No, myślę, że kilka drużyn może mieć naprawdę problem z tym, żeby nie tyle walczyć o medale, co zawsze do tej pory robili, tylko o tyle będzie musiało uważać, żeby uniknąć degradacji.
No dla kogo, jak nie dla piłkarzy jest organizowana ta liga? Grzesiek, zawodnik Alstom Power, powiedz mi, za nami zima, rozgrywki halowe, dla jednych jest to czas na ładowanie akumulatorów, na odpoczynek, regenerację przed wiosennymi rozgrywkami. Twoja drużyna, z tego co wiem, występowała w rozgrywkach halowych. Powiedz mi, czy to nie będzie przeszkadzało, aby z pełnymi siłami wkroczyć na wiosnę do gry?
Myślę, że nie powinno się to odbyć, gdyż gramy raz w tygodniu. Jest to taka regularna forma treningu połączonego z grą. Nasza drużyna jest typowo zakładową drużyną, jest to mieszanka kolegów z biura, kolegów z fabryki, pracują na różnych zmianach, ciężko jest się zebrać gdzieś w tygodniu, żeby potrenować wszyscy razem, a taki mecz w weekend jest najlepszą okazją i to nam zapewni taką ciągłość gry i myślę, że ten poziom utrzymamy.
A nie będziecie mieli problemów z aklimatyzacją? Wiadomo, rozgrywki halowe rozgrywane na innej nawierzchni. Tutaj przechodzimy na sztuczną nawierzchnię. Nie będzie problemów. Wiadomo, to jest inna gra. Futsal to nie jest gra na sztucznej murawie. Rozegraliście może jakieś sparingi, czy jakieś treningi odbyliście?
Jeszcze w tym sezonie jeszcze nie, ale to nie jest pierwszy rok, kiedy tak gramy. Zawsze graliśmy zimą gdzieś na hali, później była wiosna, jesień na otwartym boisku, więc myślę, że to będzie kwestia
Ważne, że Deneka jest w gazie.
<laughs> dwóch, trzech spotkań i przestawimy się całkowicie na nową nawierzchnię.
Adam, wydawać by się mogło, że sędzia w takich rozgrywkach amatorskich nie odgrywa głównej roli. No ale to myślę nie może być błędne. Czasami jakaś decyzja sędziego może wpłynąć na losy spotkania. Tak też było w rozgrywkach na jesień, w konkurencyjnych rozgrywkach. Sędziowałeś już wiele spotkań, czy to amatorskich lig, czy tych już profesjonalnych. Powiedz mi, czy jest jakaś różnica w sędziowaniu właśnie w amatorskiej lidze, a meczów na tym dużym, prawdziwym boisku?
Większe koperty.
No, może...
<laughs>
No panowie, bez przesady.
Ja myślę, w ogóle zacznę od początku pytania. Czy sędzia nie odgrywa ważnej roli? Ja myślę, że można byłoby się niektórych drużyn spytać, jak bardzo istotną rolę odgrywali sędziowie w ich spotkaniach. Wiadomo, sędzia jest tylko człowiekiem, może się mylić.
Głównie od wyniku zależy.
No i tak robi.
<laughs> Wtedy.
I tak robi. Często się na pewno również myli. Natomiast kwestia jest taka, że czasem trzeba się potrafić przyznać do błędu i powiedzieć: panowie, przepraszam, pomyliłem się. Natomiast no też nie można dopuścić do tego, żeby zawodnicy wchodzili na głowę sędziemu, to jest oczywiste.
Ale myślę, że można by wielu polecić ten program, prawda, z Hubertem Siejewiczem jest dostępny i tam zobaczyć, jak sędzia na poziomie ekstraklasowym, przecież w meczu Cracovia Legia pomylił się i przyznał się do błędu i to była naprawdę decyzja taka jedna z kluczowych i przeprosił i piłkarze grali dalej.
Przyznam się.
To tak.
Tak. Dalej, jeżeli chodzi o to, czy sędzia ma wpływ na spotkanie, czy nie, ja uważam, że ma ogromny wpływ, ponieważ samo to, w jaki sposób się sędzia zachowuje, w jaki sposób rozmawia z zawodnikami, no właśnie to, co Szymon mówisz, no tworzy jakąś atmosferę na boisku i ja staram się, żeby ta atmosfera raczej była przyjemna i czasem też można zamienić dwa słowa z zawodnikiem, coś zażartować, zawsze to stwarza jakąś taką aurę przyjemną, wiadomo.
Ale powiedz mi, znowu ci przerwę, czy bo wielu zwraca uwagę na przykład na to, że o, a sędzia witał się z zawodnikiem. Czy to, jak ty to odbierasz właśnie, że to jest ciekawe. Ktoś, czy można zarzucić sędziemu, że wita się z zawodnikiem?
Jeśli chodzi o mnie, w poprzednim sezonie tylko na jesieni przesędziowałem 110 spotkań w ligach amatorskich, co jest, uważam, dość sporym wynikiem. Większość zawodników tutaj lig amatorskich, którzy grali przy ulicy Lotniczej, znam, no więc to jest dla mnie normalne, że witam się i poza boiskiem nie ma problemu, możemy porozmawiać, jesteśmy na ty. Natomiast jedna rzecz, której wymagam, kiedy wchodzimy na murawę, no jest panie sędzio i proszę pana do zawodnika, tak? Musimy znać pewne granice. Dlatego tak myślę, że to jest takie najrozsądniejsze podejście.
Ważny jest też ten autorytet, który sobie sędzia może wyrobić dobrym sędziowaniem i w trakcie właśnie sezonu, w trakcie kolejnych meczy zyskać przez to szacunek innych
Ale
Ja uważam, że
i wtedy jest inna ta reakcja sędzia piłkarz.
właśnie też takie, można powiedzieć w cudzysłowie, troszkę zaprzyjaźnienie się z zawodnikami. Oczywiście nie mówię tu gdzieś tam później o faworyzowaniu niektórych zawodników, na to nie ma miejsca oczywiście.
o imprezach wieczornych.
Natomiast samo to, że można porozmawiać z zawodnikami, jest dla mnie też ułatwieniem, ponieważ po meczu, nawet kiedy się pomylę, potem podejdę, powiem: słuchaj kolego, no pomyliłem się, miałeś rację, może ja nie miałem tym razem racji. Natomiast można łatwo sobie wyjaśnić i myślę, że to jest fajne, ponieważ tworzymy jako liga, tworzymy jakiś kolektyw. I to, że wiadomo, któregoś dnia drużyna przegra i ma do mnie pretensje, <laughs> bo gwizdnie na przykład, tak, w zremisowanym meczu, no.
Bo gwizdnie karnego 20 sekund przed końcem i przegramy mecz. Nie, przegramy.
No, zremisowany by był, gdyby nie
<laughs> Ale
Gdyby nie karny.
<laughs> ten karny.
jest pamiętliwy, jest pamiętliwy.
Jest pętliwy, natomiast myślę, że chyba nie ma jakiejś urazy, nie żywimy do siebie urazy.
Nie, zostaje w pamięci. Nie, absolutnie.
Ja też czasem mogę się zdenerwować na zawodnika, pokazać mu kartkę. Natomiast po meczu ja o tym zapominam, jakoś nie No, nie ma to wpływu jakiegoś na to, co się dzieje w następnych meczach zawodnika.
Ale mówisz, że to chodzi o to, żeby wpracować sobie jakiś autorytet, Grzesiek poruszył u zawodników, ale na przykład jak to jest, jak w pierwszym meczu, który sędziujesz w drużynie, pomylisz się, ciężko jest potem chyba odbudować. Jak już drużyna sobie wyrobi zdanie, że ten sędzia to <laughs> chuj za przeproszeniem, to potem chyba jest trudno sobie odbudować to.
Będzie cenzurowany program. <laughs>
Po 23 nadajemy.
<laughs> Jak uważasz, jak to już pierwszy mecz jest
Ja myślę, że no nie tylko decyzjami sędzia wyrabia sobie opinię. Przede wszystkim jeżeli sędzia jest sympatyczny w stosunku do zawodników, nawet jeżeli się pomyli, potrafi gdzieś tam pochylić głowę, powiedzieć przepraszam, no to sama decyzja nie jest w stanie zaburzyć jakiegoś jego autorytetu. Autorytet budujemy całą swoją osobą, a decyzje, to może trochę dziwnie zabrzmi, ale decyzje wcale nie są najważniejsze u sędziego tak naprawdę w kontekście budowania swojego autorytetu.
A powiedz mi, no gdy wynik jest na włosku, wiadomo, kontrowersja, dla niektórych słuszna decyzja, dla niektórych nie. No te rozgrywki wzbudzają ogromne zainteresowanie. Później, gdy wracasz do domu, odpalasz internet, a tam na forum burza. Czy był karny, czy nie było karnego, czy była ręka, jak ty się ustosunkujesz do tego? Czy czytasz to, czy bierzesz sobie do serca te uwagi, czy po prostu nie zwracasz na to uwagi?
Zawsze czytam, zwłaszcza jak mecz jest na włosku, tak jak mówisz, że coś się działo, to zawsze jestem ciekaw, jakie są opinie ludzi o tym.
i potem się podpisuje anonim. Sędzia dzisiaj był super.
<laughs> Tak. Nie, zawsze czytam. Czasami przeczytam coś, co mogę w bardzo łatwy sposób wyjaśnić. Gdzieś tam no, nie wszyscy dokładnie znają te przepisy. Ja jednak książkę Przepisy gry w piłkę nożną przeczytałem już wielokrotnie i przeczytam jeszcze wielokrotnie, pomimo że ją znam. Dzięki temu, że przeczytam to, co jest napisane na forum, mogę też zrozumieć, dlaczego ktoś miał pretensje. I jeżeli zobaczę, że na przykład nie miał racji w tym momencie, ja zawsze, no to Szymon o tym wie, zawsze w takich sytuacjach po prostu podpisywałem się jako ja, nie jako anonim. <laughs> Podpisywałem się jako ja i tłumaczyłem, dlaczego taka, a nie inna decyzja była. Natomiast czy biorę do serca jakoś to...
No czasami się irytujesz, prawda?
Czasami, to pewnie, że czasami denerwują, zwłaszcza jeżeli jakieś wpisy są niewybredne, natomiast nie biorę tego do serca, ponieważ jakbym miał wszystko brać do serca, no naprawdę sędziując tyle meczów i w ligach amatorskich, i w ligach normalnych tutaj w okręgu, jeżeli miałbym się każdym jakimś okrzykiem z trybun przejmować, to w życiu bym nie był sędzią. Niestety trzeba mieć jakąś taką swoją odporność i na tym trzeba bazować.
Pewnych rzeczy po prostu nie słyszeć.
Dokładnie.
Zaczynamy w poniedziałek. Taki rozkład jazdy przygotowałem na ten najbliższy tydzień. Poniedziałek, 21, Ashton Power WSB. Grzesiek, no i przygotowany na...
Tak. Szymek nie miał dla nas litości. Będziemy przygotowani, bo jedziemy z marszu.
Sobota, niedziela, granie na hali.
Sobota gramy ostatni mecz ligowy o medal. W niedzielę gramy finał Pucharu Ligi, więc też ważny mecz. I w poniedziałek od razu na dzień dobry obrońca.
Po prostu dałem wam szansę, żebyście byli rozgrzani odpowiednio. No.
Drużyna no, ze ścisłej czołówki.
Wygrała w konkurencyjnych rozgrywkach, prawda, więc
Wygrywała, która zna smak zwycięstwa ligi i no, pokażemy jako nowa siła, także
najwyższy...
A co powiesz o transferach? Okrojek, Balicki, zawodnicy, którzy w trzeciej lidze występują z Łukaszem Deneką.
Przypieczętowane już w ogóle? Czy jeszcze podpisane kontrakty, czy leżą na stole?
jeszcze rozmawiamy, jeszcze dyskutujemy, ale jest
Tak.
Wysokie...
bliżej niż dalej.
<laughs> Wymagania mają wysokie, myślę, że nie...
No, wiesz, zmierzamy do konsensusu.
Rozumiem, że w roli negocjatora występuje Łukasz Deneka.
Tak, Łukasz tutaj będzie decydował, ale myślę, że zagrają u nas.
To Skandik chyba nie będzie zadowolony. A myślę, że Bartek Dobrowolski, kapitan Skandika, swojemu właściwie prawie, że swojej prawie rodzinie, można powiedzieć, prawda, czyli Łukaszowi Denece, łatwo nie odpuści.
To troszeczkę będzie ciszej na świętach teraz w rodzinie, ale myślę, że się dogadają chłopaki, także spokojnie.
<laughs> W domu.
Wtorek, godzina 20, Klub Kokosa, Luz Soccer. No i Klub Kokosa, no to jest coś wspaniałego. Remek Jezierski wystąpił właśnie w tej drużynie. Chcieliśmy to utrzymać w tajemnicy, ale no niestety wydało się. Jeden sparring rozegrany w zeszłym tygodniu. I teraz mam takie pytanie do panów. Jak sądzicie, czy zawodnicy, byli zawodnicy, czy również czyni, którzy grają w trzeciej lidze, na przykład jak Łukasz Deneka, czy oni powinni brać udział w tych rozgrywkach amatorskich, bo pojawiają się głosy sprzeciwu. Niektórzy mówią, że to jest urozmaicenie ligi, że wyższy poziom. No jak myślicie? Powinni grać, czy nie powinni?
Grześ jest nieobiektywny, bo <laughs> niego...
Oczywiście, że
<laughs>
Zwłaszcza Walston Power, tak? <laughs> Powinni grać.
ale pokazaliśmy w tym sezonie, że i bez Łukasza potrafiliśmy zagrać i wcale nie było źle. Oczywiście robi różnicę w naszej drużynie, zwłaszcza w ofensywie.
Chyba nikt tego nie ukrywa zresztą. Nie.
No, był mecz przy 20 strzelonych bramkach, przy 17 miał udział, więc to jest <laughs> najlepsza odpowiedź na jego wpływ.
Ale jeżeli chodzi o Remka Jezierskiego, to jak uważasz, to jest, nie przeszkadza ci? Bo jednak, no nie oszukujmy się, no Łukaszowi do Denece, do Remka Jezierskiego myślę bardzo daleko, prawda? Więc
No wiem, ale Remek już nie gra zawodowo, prawda, więc dlaczego mamy mu odmówić gry na tym?
jest amatorem, można w takim razie powiedzieć, tak?
Dokładnie, jest w tej chwili na takim poziomie jak my. W sensie nie piłkarskim, ale w sensie
<laughs> Ale jest bardzo skromny, muszę zauważyć, że nie no tak, jeżeli chodzi o faktycznie o podejście do piłki nożnej, no to w tej...
od strony sportowej jest na tym samym
Właśnie teraz komentuję mecz tutaj, który...
poziomie co my, więc myślę, że dlaczego nie? Dlaczego mamy go zabronić mu gry? Bo kiedyś postawił na piłkę i poświęcił jej kawał swojego życia.
A ty jak tam...
Ja myślę, że jak najbardziej. To jest liga otwarta, każdy, kto wyraża chęć uczestnictwa w takiej lidze, może grać.
A ty już mu sędziowałeś chyba. Czy on grał wtedy w tym wtedy co na bocznym boisku sędziowaliście z Piotrkiem Piejko?
Remkowi?
To było ze Ślęzą Wrocław, pamiętasz? To sędziowa...
Ślęza Wrocław, Pogoń Lwów, tak?
Grała... Nie, grał ze Śląskiem Wrocław na bocznym boisku, na Opolskim, masz zdjęcie masz na Facebooku.
Aha, tak.
I on wtedy, pamiętasz, Woskan wtedy 5 bramek strzelił, to
Na pewno tak, no grali tam zawodnicy Śląska, grał Woskan, Madej i tak.
więc my...
No, nie pamiętam, czy grał, <laughs> szczerze mówiąc. Nie pamiętam.
Zapytamy się samego zainteresowanego za tydzień, może się uda tutaj do studia zaprosić.
Podpadły.
Środa, 21, PGK OPGK kontra M plus W Lions, Beniaminek, który wywołuje dużo kontrowersji. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie. Dwóch zawodników odeszło. Zobaczymy, co Rafał Rybak skombinował tutaj na wiosnę. O tej samej godzinie na drugim boisku Port Lotniczy i M plus W Spring, a więc Alojzy Dychus, kierownik drużyn, będzie miał dylemat, którą drużynę oglądać, chociaż on sercem, jak mówi, bardziej za Springami.
Ja to się pozwolę wtrącić, bo to jest w ogóle ciekawa postać, pan Dychus, to jeszcze można chyba go poniekąd porównać, jeszcze to jest druga osoba, która jest tak zaangażowana właśnie bardziej w prowadzenie niż granie, czy to jest pan Arek Majba. Tutaj tacy jakby konkurują o tytuł najlepszego menadżera, nie? Obaj mają dwa zespoły. W tej chwili Majba, Arek ma dwa w Ekstralidze, Ekstraklasie. Pan Dychus dąży do tego, żeby mieć dwa w Ekstraklasie, bo jeden gra w pierwszej lidze, drugi będzie teraz grał w Ekstraklasie.
Walka prezesów, tak.
Fajna, myślę, że fajna sprawa jest generalnie, jak taka osoba jest taka zaangażowana spoza, bo to jest takie bardziej trochę nawiązuje do profesjonalizmu, bo już tak bardziej te zespoły się stają profesjonalne, jak mają taką osobę organizatora. I ceni się to, że ktoś angażuje się w piłkę, zwłaszcza tutaj w przypadku, gdzie chłopacy z Spring czy Lions są bardzo młodzi i dzięki panu Dychusowi mają możliwość pograć, bo tak naprawdę wiadomo, że to liga jest ligą komercyjną, kosztuje udział, a dzięki panu Dychusowi, jego firmie M plus W Group daje im szansę po prostu na to, żeby nie siedzieć w domu, tylko poruszać się, pobiegać za piłką i dostarczyć masę emocji, prawda, co jak wiemy,
No potrafię.
Po Rafale widać, że emocjonuje się tym, co się dzieje na boisku.
Potrafię to zrobić. <laughs>
A więc środa Alojzy Dychus, no a w czwartek Arek Majba. 20 w czwartek Alpina Michałki, kolejny hit Ekstraklasy, a 21 Beer Team Nokia, czyli dwa hity. Naprawdę warto przyjść w czwartek i nie tylko w czwartek na boiska przy ulicy Lotniczej. No i pasjonować się grą i naprawdę będzie co oglądać, będzie co oglądać.
Pytanie, które spotkanie teraz w Ekstraklasie nie będzie hitem.
No właśnie, to jest to, wielu o tym mówi, że tak naprawdę kiedyś się czekało w innych rozgrywkach, czy w ogóle w konkurencji czeka się na takie mecze raz w miesiącu, gdzieś tam jakiś hit się zdarzy, a tutaj tak naprawdę pierwszy tydzień rozgrywek i mamy 3 mecze, prawda, bo jeszcze piątek zaraz też opowiesz, a I są trzy mecze w Ekstraklasie, które każde będzie trzymało w napięciu od początku do końca.
Dokładnie.
Myślę, że będziesz miał wiele, wiele, wiele pracy na boisku jako sędzia. Ale nie można nawet powiedzieć, że odpocząłeś, prawda, bo przerwy nie miałeś.
Nie, a przerwy nie ma, nie będzie i <laughs> chyba zaczynam się do tego przyzwyczajać, tak.
Przyzwyczaiłeś.
Jeszcze warto dodać, że Alpina dokonała wspaniałych transferów. Pałksz, Szmajda, Pyzłowski, no to są zawodnicy, którzy są we Wrocławiu w tych rozgrywkach, nie tylko amatorskich, bardzo znani i cenieni. Dlatego myślę, że Alpina no, wyrasta tutaj na jednego z głównych faworytów i zobaczymy, jak będzie. Beer Team, nowy bramkarz Daniel Pelc, M plus W Group Lions Team. Carzon Wrocław, no tutaj się zatrzymamy chwilę, bo to jest bardzo ciekawa drużyna. Mistrz Play Areny jako Spartan Leśnica, dwukrotny mistrz Polski.
Mistrz Polski. Dokładnie, to są drużyny amatorskie.
Rozgrywki Play Areny są to jedne z najbardziej znanych rozgrywek amatorskich, rozgrywanych no, na terenie całego kraju. W piątek o 20 de facto właśnie z Carzon Wrocław.
Czyli dwie uznane marki, bo de facto to też na amatorskim rynku marka znana, Marcin Dymalski spółka, czyli tak Parasol, prawda, bo to są chłopaki z Parasola, kontra mistrzowie Polski, no to chyba jednak mimo wszystko najciekawsze spotkanie tego tygodnia.
Dokładnie.
Zwłaszcza, że też myślę, że się znają w większości, bo tam gdzieś na...
Tak. I turniej w Warszawie, gdzie grali jedni i drudzy, dlatego jeszcze w innej lidze konkurencyjnej też występują, czy to przeciwko sobie, czy razem w drużynie, dlatego będzie ciekawie. No i na deser, 22, Modeko, Brat Albert. A
To też...
Klasyk, klasyka.
więc na zakończenie tego piłkarskiego tygodnia. No i zobaczymy, czy będziemy mogli w piątkowy wieczór położyć się spać.
Czy sędzia będzie mógł spokojnie się położyć spać, czy będzie musiał odpisywać na komentarze? No nie no, jeżeli chodzi o mecz Modeko Brat Albert, no to można powiedzieć, że to na amatorskich rozgrywkach prawdziwy klasyk. Emocji można być pewnym. Do tej pory lepiej radziła sobie w tych meczach Brat Albert. Myślę, że na pewno do samego końca ponownie będzie trzeba się spodziewać wielkich emocji w tym meczu. Kto będzie sędziował, się trzeba zapytać, bo...
Jeszcze nie wiemy.
A jeszcze...
<laughs> Będziemy ustalać.
Jeszcze nie. Organizator jeszcze nie wylosował. To się nie ułożył.
Myślę, że można określić, że ze względu na tutaj, żeby nie było żadnych kontrowersji, no to już muszę niestety, choć staram się takich rzeczy unikać, no ale akurat tego meczu na pewno nie będzie sędziował Rafał Świerczek, żeby zawodnicy brata Alberta mogli spokojnie do tego meczu się przygotowywać, to myślę, że mogę spokojnie uprzedzić ich, że mogą odetchnąć już teraz.
Za tydzień postaramy się zaprosić tutaj jakiegoś przedstawiciela pierwszej ligi i drugiej. Wtedy troszeczkę więcej o tych ligach poza Ekstraklasą.
W każdym programie będziemy troszeczkę mówić o przepisach, ponieważ jest to bardzo ważny element. Niektórzy, no jak sama nazwa mówi, jest to liga amatorska, do końca nie znają przepisów gry, dlatego jest to świetna okazja. Tutaj w studiu mamy sędziego Adama Karasewicza,
Eksperta.
Znakomitego sędziego.
eksperta, który jest przygotowany i troszeczkę nam tutaj najciekawsze fragmenty właśnie tych przepisów przedstawi.
Zacytuję, tak, jak Pismo Święte.
Przeczyta.
<clears throat> Dzisiaj przygotowałem kilka słów odnośnie ręki. Oczywiście jest to bardzo burzliwe zagranie, bardzo burzliwa rozmowa zawsze na temat ręki, ponieważ no, praktycznie w każdym meczu zdarza się, że gdzieś tam piłka przypadkiem dotknie czyjejś ręki. O, na przykład tutaj było nieprzypadkowe zagranie przed chwilą, tak, w telewizji.
Właśnie tutaj jest...
No i za chwilę są krzyki, panie sędzio, panie sędzio, ręka. Natomiast, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, zaznaczyłem tutaj fragment przepisów, przeczytam, co mówią o tym przepisy gry i za chwilę to zinterpretuję. Jest to artykuł 12 przepisów, interpretacje FIFA, czyli nie jest wymysł mój. Zagranie piłki ręką ma miejsce w sytuacji, gdy zawodnik rozmyślnie i świadomie dotyka piłki ręką, od dłoni do końca ramienia, czyli dotąd. Świadomie, czyli celowo, czyli rozmyślnie, czyli jest to zagranie, które jest pożądane przez tego zawodnika. On chce dotknąć tej piłki ręką. Natomiast często zdarza się tak, że piłka jest z jakiejś nastrzelona z bliskiej odległości, nie ma szans jej zabrać, ma rękę ustawioną naturalnie, piłka dotknie ręki, zatrzyma się, nawet może nie paść bramka przez to, natomiast wtedy nie jest to przewinienie.
A strzelona.
Tutaj trzy punkty ważne trzeba ocenić podczas zagrania. Czy ma miejsce ruch ręki do piłki, a nie piłki do ręki, to o tym przed chwilą mówiłem, czyli wszelkiego rodzaju jakieś zagarniania piłki, czy wystawienie ręki po to, żeby piłka nie trafiła, na przykład, żeby podanie nie trafiło do kolegi z drużyny, czy żeby strzał na bramkę nie odniósł skutku. Dalej, odległość zawodnika zagrywającego piłkę od ręki przeciwnika. Ponieważ tu mówiłem już, że musi być ruch, to jest jeden z wariantów. Innym wariantem jest taki, na przykład, że piłka zostaje kopnięta z dużej odległości i zawodnik może mieć rękę naturalnie ułożoną, ale piłka leci tak długo w jego kierunku, że ma dużo czasu, żeby tą rękę zabrać, odsunąć się, przyjąć piłkę na klatkę piersiową, na cokolwiek. Jeżeli nie czyni tego, nie zabiera ręki, wtedy również jest przewinienie, ponieważ traktujemy to jako rozmyślne zagranie. Czyli nie zabranie ręki w takiej sytuacji może być rozmyślnym zagraniem.
Ale jak uznać, kiedy jest odległość taka odpowiednia?
Natomiast kiedy... Od tego jest sędzia, żeby uznał. Oczywiście, kiedy jest to zagranie z kilku metrów, bardzo mocne, trzeba wziąć pod uwagę siłę kopnięcia piłki.
Odległość, o czym już mówiłem, bo może być zagranie z 10 metrów, ale będzie tak mocne, że po prostu gdzieś tam przez synapsy nerw nie zdąży pokonać drogi do mięśnia i nie zdąży zabrać tej ręki. No ale od tego jest sędzia. No, piłka nożna jest dyscypliną taką, gdzie sędziowanie jest trudne, ponieważ no, sędzia podejmuje decyzję na boisku i nie ma na to dużo czasu. Musi błyskawicznie ocenić odległość, siłę zagrania i możliwość, czy była szansa zabrać tą rękę, czy nie było szansy zabrania tej ręki. No i trzeci, taki najważniejszy z tych punktów, czy ręce lub dłonie zawodnika ułożone są naturalnie. Czyli kiedy ręka ułożona jest naturalnie, jak biegniemy, wiadomo, wykonujemy jakieś takie ruchy, które pomagają nam utrzymać równowagę w biegu. Natomiast jak biegniemy, nie trzymamy ręki w ten sposób. Czyli każde zagranie piłki, nawet z bliskiej odległości, w rękę, która jest ustawiona w ten sposób, będzie traktowane jako zagranie celowe, ponieważ no, nikt nie biega w ten sposób. Nie macha jakoś tak rękoma, tak? Jeżeli chodzi o kartki, bo często też jest taka prośba, panie sędzio, dlaczego kartki nie było za rękę? Przecież celowo zagrał piłkę ręką. Owszem, zagranie celowe piłki ręką jest rzut wolny bezpośredni z miejsca przewinienia. Natomiast aby dać kartkę, to trzeba brać pod uwagę inne jakieś aspekty tego zagrania. Czy na przykład dzięki temu zagraniu jego drużyna miała odnieść korzyść, na przykład strzelenie bramki, że chciałby oszukać sędziego, oszukać zawodników, strzelając, zdobywając ręką bramkę, na przykład Paul Scholes w meczu z Polską. Już ładnych parę lat temu, <laughs> nawet nie wiem ile.
Dobrą ma pamięć sędzia.
Tak. Dalej, jeżeli chodzi o celowe zagranie, bo się pogubiłem troszkę. <laughs> Wytniemy to chyba, co? Nie, bo kurde, bo zapomniałem, o czym mówiłem.
Myślę, że już w miarę jest...
Naturalne ustawienie ręki.
Naturalne ustawienie, czekaj.
Ale patrz, Grzesiu słucha i teraz wszystko będzie
No słuchaj,
Słucham,
wiedział.
słuchaj, słuchaj, bo wiesz, no.
ale nie. Aha, o kartkę, przecież o kartce mówiłem. <laughs> Tak, nie wytniemy.
No.
To będzie na koniec.
<laughs> Zrobimy cięcie, nie?
Będzie, wiesz, po reklamach będzie.
Będzie tak. Słabą pamięć mam. A przed pochwaliłeś, że mam dobrą pamięć przed chwilą. <laughs>
Zestresował się.
Ale tylko tą długą.
Napomnienie. Kiedy jeszcze napomnienie? Kiedy przez zagranie ręką pozbawiamy na przykład przeciwników realnej szansy zdobycia bramki, wtedy to nawet czerwona kartka, wykluczenie z gry. Kiedy ręką zawodnik świadomie ręką blokuje zdobycie bramki przez przeciwnika.
Ale świadomo.
No albo przerwanie korzystnej sytuacji, gdzieś ktoś zobaczy kawałek wolnego miejsca, chce zagrać długie, długie krosowe podanie na drugą stronę boiska, otworzyć tym sposobem akcję ofensywną zespołu, no a zawodnik celowo wystawi rękę, żeby zablokować piłkę, żeby podanie nie przeszło. Wtedy oczywiście napomnienie za przerwanie korzystnej sytuacji. Tak, na takich samych zasadach jak napomnienie w przypadku faulu. Mamy faul za przerwanie, faul i żółtą kartkę za przerwanie korzystnej sytuacji, faulem.
No tak samo jest przy ręce.
I tak samo przy ręce. Natomiast każde celowe zagranie, nawet jeżeli jest celowe, to wtedy jest rzut wolny bezpośredni. Jeżeli jest niecelowe zagranie piłki ręką, według tego, o czym mówiłem, to nie ma nawet rzutu wolnego bezpośredniego.
Tak więc aspekt zagrania piłki ręką mamy już wyjaśniony. Zobaczymy, czy to będzie miało przełożenie na
Tak, będzie mnóstwo dyskusji, tak.
Myślę, że teraz już po prostu wszystko będzie jasne
boisko.
Ja tak myślałem, że po prostu wydrukuję sobie karteczki z linkami do tego filmika i jeżeli ktoś będzie mi zarzucał, panie sędzio, ręka, ręka, zamiast dać mu żółtą kartkę, dam mu kartkę z linkiem.
i...
I powiem, żeby odrobił, tak jest, odrobił zadanie domowe po
Żółtą kartkę z linkiem.
Ja myślę, że jak wszyscy już oglądał ten program, to już nikt nie będzie miał żadnych problemów z oceną sytuacji.
powrocie do domu. Mam taką nadzieję.
Także kolejne aspekty przepisów za tydzień. Dziękuję moim gościom: Adam Karasewicz, sędzia, Grzegorz Kunka, Alstom Power
Dzięki.
Dzięki wielkie.
i organizator Szymon Mikołajczak. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy za tydzień.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dobrze było, panowie, to jest ten...